Witam i zapraszam na pierwszą serię czytań na miesiąc dla konkretnych znaków zodiaku. Pierwsze czytania będą troszkę okrojone, gdyż zdecydowałam się na nie spontanicznie. Mimo wszystko zapraszam serdecznie. Czytanie nie będzie rezonować z wszystkimi, dlatego weź tylko to, co z tobą i twoją sytuacją rezonuje, resztę zostaw dla innych. Jeśli podoba Ci się to, co robię i chcesz wesprzeć mnie i docenić moją pracę i czas, jaki w to wkładam, na końcu filmiku i w komentarzach znajdziesz linki, poprzez które możesz to uczynić. Z góry dziękuję i zapraszam na czytanie. Czytanie dla wodnika, Słońce, Księżyc i Ascendent na grudzień. Drogi wodniku, u Ciebie karty pokazują, że w grudniu kluczowe dla Ciebie jest, aby przestać rozpamiętywać straty i zacząć dostrzegać nowe możliwości, które są w zasięgu ręki. Codzienne życie może być dla Ciebie wyzwaniem, szczególnie jeśli czujesz się emocjonalnie przytłoczony. Widzę, że będziesz musiał podjąć jakąś ważną dla Ciebie decyzję, która z pewnością będzie miała duży wpływ na Twoje relacje z innymi lub Twoją wewnętrzną równowagę. Ta kombinacja może również odnosić się do moralnych dylematów, które w tym miesiącu w różnego rodzaju relacjach może się pojawić. Możesz odczuwać w tym miesiącu brak zainteresowania lub poczucie niezadowolenia. Może Ci być trudno dostrzec nowe możliwości bądź docenić to, co już masz. Karty radzą tu, by znaleźć czas na refleksję nad tym, co Cię motywuje i jak przełamać rutynę. Widzę to tak trochę, jakbyś codziennie rano musiał wstawać i sam siebie motywować do działania. Grudzień, czas uporządkowywania wszelkich spraw, wprowadzania zmian, bądź dla niektórych wodników, przejęcie wręcz kontroli i odpowiedzialności za swoje działania. Dla niektórych w Twoim otoczeniu może być osoba dominująca lub budząca w Tobie autorytet, która wywiera wpływ na Twoje życie, może wymagać od Ciebie posłuszeństwa lub dostosowania się. Tak jakby chciała kierować Twoim życiem, bądź trochę próbowała pokierować Cię w zły kierunek, nie ten, który jest dla Ciebie pisany. Karty radzą, by nie skupiać się w tym miesiącu na stratach i żalach, nie koncentrować się na przyszłości, bo możesz przez to przegapić szanse i możliwości, jakie się dla Ciebie otwierają. Nawet jeśli coś poszło nie tak, jakbyś sobie tego życzył, drogi wodniku, trzeba ruszyć naprzód, pogodzić się z tym i zostawić to za sobą. W finansach karty pokazują, że w tym miesiącu masz szansę na sukces, ale musisz działać w sposób zorganizowany i przemyślany. Jak i być gotowym do refleksji nad swoimi decyzjami. Widzę, że będziesz dużo analizować już wcześniej podjęte były kroki ku polepszeniu swych finansów, może jakieś inwestycje, wysłane C V do nowej pracy, jakieś rozpoczęte projekty. Wszystko to teraz będziesz tak jakby ulepszać, dokładnie analizować, kontrolować, szukać odpowiednich ulepszeń, może niektórzy będą się szkolić. Czuję to tak trochę, jakby ostatnie szlify były robione w tym miesiącu do tego, by osiągnąć swoje cele finansowe. Inwestycje będą jeszcze raz analizowane i kalkulowane. Karta piątki buław pokazuje, że jakieś utrudnienia, komplikacje mogą wystąpić po drodze, czyli na przykład jakieś trudne negocjacje, bądź będziesz musiał się wysilić, by znaleźć odpowiednie informacje potrzebne, by zakończyć dany projekt lub coś ulepszyć. Trzymając się rady i działając w sposób zorganizowany i przemyślany, mądrze planując, jak i pozytywne nastawienie i otwartość na nowe pomysły, masz szansę osiągnąć naprawdę dużo w sferze finansowej. Drogi wodniku, życzę Ci powodzenia, pozdrawiam i przysyłam dużo pozytywnej energii.